Mistrzostwa Globu tuż tuż. Lista uczestników wciąż jest jednak otwarta. Na dziś organizatorzy z liczby zgłoszeń są zadowoleni.
W tej chwili są sześćdziesiąt trzy państwa już zgłoszone. Ostatnio się zgłosiła Wenezuela z, z zawodnikami. Także wydaje mi się, że to jest spora, duża, duża ilość państw, które będą uczestniczyły w mistrzostwach.
Polacy liczą nie tylko na sukces organizacyjny, ale chcą też odegrać ważną rolę w sportowych zmaganiach. Informacje płynące ze zgrupowania kadry zespoły są optymistyczne.
Dobrze są przygotowani, pokazały to Mistrzostwa Polski w, w Ciechanowie. Chłopcy dźwigali na wysokim poziomie, na swoich rekordach życiowych. Z tego co wiemy, nie ma żadnych kontuzji, a to jest najważniejsze. Chcą zaliczać podejścia, a jak będą zaliczać podejścia, to, to będą medale.
Wrocławskim akcentem w reprezentacji biało-czerwonych jest Sabina Bagińska. Zawodniczka Śląska ostatnio narzekała na problemy ze zdrowiem.
Trenuje, miała naderwany mięsień bicepsu, delikatna kontuzja. Myślę, że no, trzeba przyjść zobaczyć. Tutaj, jeżeli mogę zaprosić, dwudziestego zaczynamy otwarciem, hala stulecia. Sabina będzie dźwigała w tej najcięższej wadze plus siedemdziesiąt pięć. Może nie, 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 nie będziemy liczyli tutaj na medal, ale na wysokie miejsce w ósemce.
Ciężary, choć nie do końca wydaje się to możliwe, są sportem bardzo widowiskowym. Ten, kto choć raz z wysokości trybun obejrzy rywalizację sztangistów, staje się najczęściej wielkim fanem dyscypliny.
Moi znajomi, którzy przychodzą na podnoszenie ciężarów na ulicę Racławicką, na, na zawody, mówią, że to jest piękne przedstawienie teatralne, także warto przyjść, warto zobaczyć. Tutaj nieważne, czy będą to wielcy mistrzowie, czy, czy zawodnicy, którzy będą stali na pomoście. Wa- ważna jest ta walka, którą, którą będzie można zobaczyć na żywo.
Mistrzostwa Świata potrwają od dwudziestego do dwudziestego siódmego października. Areną rywalizacji będzie Hala Stulecia we Wrocławiu.